No i sadzimy ogórka. Zaczęliśmy dzisiaj sadzić rozsadę, która w tej chwili ma 14 dni od wysiewu. Stała w tunelu, jest zrobiona w podłożu torfowym z dodatkiem nawozu PG Mix firmy Yara. To jest taki specjalny nawóz do rozsad, właśnie do tworzenia podłoża pod rozsady. Jak widzimy, efekty są bardzo obiecujące. Mamy bardzo fajnie rozbudowany system korzeniowy. Jest bielutki, jest idealny do wysadzenia, nie jest przerośnięty, nie jest żółty. Torf, jak widzimy, nie jest zbyt mokry, bo niestety przelewanie właśnie podłoża powoduje wybujenie rozsady, które niestety to nie jest takim oczekującym od nas efektem, bo najbardziej w rozsadzie zależy nam na korzeniu. Obecnie mamy jakieś 25-27 stopni. Jak widać, jest upał, jest słońce i rośliny nie więdną, są dobrze zahartowane, przygotowane do wahań temperatury. Jak widzimy na zagonach, po wsadzeniu też te rośliny stoją sztywno. Był puszczony cykl nawodnienia przed sadzeniem i rośliny są sadzone w wilgotną glebę, w którą od razu będą mogły puszczać nowe korzenie, korzenić się, no i w przyszłości dać odpowiedni plon.